Cześć. Cześć, cześć, witajcie w kolejnym odcinku Majki VG Julii. Kanału VG Julia. Jak widzicie, za mną jest brama do piekła, a więc chyba się domyślacie, co będziemy dzisiaj robić. Zapraszam do oglądania. Witajcie po krótkiej przerwie. A więc zaczynajmy.
Z formalnego czy też bardziej naukowego punktu widzenia instrumenty podzielone są na chordofony, a więc takie, w których źródłem dźwięku jest drgająca struna. Może to być gitara, skrzypce, a nawet fortepian, czy na przykład cymbały. Kolejną kategorią są aerofony, na przykład saksofon, flet poprzeczny, ale także wszelkiego rodzaju trąbki i piszczałki. Tutaj źródłem dźwięku jest wibrujące powietrze.
Witam Wam po długiej przerwie. A więc zaczynajmy.
Ale właśnie tego nie widzimy.
No nie, ja nie widzę.
Nie. <laughs> Ale za pomocą tego doświadczenia jesteśmy w stanie to zobaczyć. I gdy pierwszy raz to zobaczyłam, to naprawdę byłam pod dużym, dużym wrażeniem i chciałam koniecznie coś takiego powtórzyć, ponieważ jest bardzo widowiskowe, ale też za pomocą tego doświadczenia możemy wytłumaczyć różne zjawiska. Na przykład
A więc jesteśmy na miejscu. Teraz musimy szukać jedynie twierdzy.
I to właśnie widać na Twoim filmiku. To mieszające się powietrze o różnych gęstościach, te smugi cieplejszego i chłodniejszego powietrza rozchodzące się w przestrzeni. Ale przecież rozchodzenie się w przestrzeni powietrza o różnych gęstościach to jest nic innego jak dźwięk. Czyli tą technologią teoretycznie powinno się dać zobaczyć dźwięk. To możliwe czy nie?
Tak, jak najbardziej. Możemy zobaczyć za pomocą tego doświadczenia fale dźwiękowe, tylko że nam osobiście się tego nie udało zrealizować, ponieważ musielibyśmy dysponować kamerą, która nagrywa bardzo dużo klatek na sekundę. Mówimy tutaj o tysiącach klatek na sekundę. My niestety takiej nie mieliśmy. Ale za pomocą tego doświadczenia jak najbardziej można to zrobić.
Wspomniałaś, że potrzebna jest specjalna kamera, ale w tym układzie eksperymentalnym, który wykorzystaliście, jakie były jeszcze inne elementy?
Cześć.
Potrzebujemy światła, potrzebujemy ostrza oraz potrzebujemy zwierciadło, które ma konkretne parametry, jest wklęsłe, paraboliczne albo sferyczne.
Ej, mały. Tak?
I naprawdę to wszystko? Tylko tyle wystarczy?
Największy problem jest z ustawieniem.
Ej, co ty mnie atakujesz?
Muszą być dokładnie na tych miejscach. Jeżeli przesunie się dosłownie o milimetry, to bardzo dużo wpływa na efekt eksperymentu, więc trzeba dużo z tym
Bij mnie, Bij mnie, młody, no bij.
To ile czasu zajęło wam ustawienie Tych raptem trzech czy czterech elementów, tak żeby zgrały się i dały efekt spektakularny, który widzieliśmy na ekranie.
A więc nadal musimy szukać tej twierdzy.
Wbrew pozorom bardzo długo, wiesz, to było takie dwa intensywne dni.
O ile nie napotkamy żadnych kłopotów z potworami albo z lawą.
Czyli kolejny raz okazuje się, że jeżeli chcecie osiągnąć spektakularny efekt, to musicie poświęcić naprawdę sporo czasu.
Oczywiście.
Mam nadzieję, że sporo czasu poświęcicie też rozwiązaniu dzisiejszej zagadki. Czas wziąć się za odpowiadanie.
Ile jeszcze?
Czas przypomnieć sobie dzisiejszą zagadkę. Zaczynamy od kalendarza, w którym mamy zazwyczaj 365 dni pogrupowanych w 12 miesięcy.
Oj, chyba widziałem magma cube. No dawaj magma cube. Nie bądź wściekły.
Zazwyczaj, bo raz na 4 lata pojawia się jeden dodatkowy dzień, który liturgizowany jest do lutego.
Cześć magma cube.
Wtedy luty ma nie 28 jak zwykle, tylko 29 dni.
Ej, tylko ty? Nie.
A taki wyjątkowy rok nazywamy rokiem wstecz. Tyle jeżeli chodzi o teorię, ona jest bardzo prosta.
Ale on mnie uderzył, nie moja wina, że on
Równie prosta jest dzisiejsza zagadka, dlatego nie podam wam nawet wariantów odpowiedzi. Pytanie brzmi, ile miesięcy w roku ma 28?
magma cube. A nie, to tylko ten co.
Zastanówcie się, a kiedy będziecie wiedzieli, jak brzmi odpowiedź, zadzwońcie albo napiszcie do nas prosto na program.
Twierdza, tak jest, twierdza, twierdza, twierdza.
Czas start. Przyznałem na początku, że nie potrafię grać na żadnym instrumencie, ale gdybym jednak w prawdziwym wieku postanowił nauczyć się grać, co byś proponował?
Wow, wow, wow. Dobrze. Weźmy Keep Creative i dolećmy sobie tam.
Dla ciebie jako 14-latka? <laughs> Na przykład perkusję. Wbrew pozorom łatwo ją zdobyć, ponieważ każdy w domu ma stół i jakieś łyżki, widelce, więc można tym stukać po tym stole i to już są rytmy, czyli prawdziwa perkusja.
Tak, ale tu stołu nie mamy.
Jeżeli nie mamy stołu, mamy usta i można zdobyć instrument dęty, czyli na przykład okarynę, bardzo prosty instrument.
Ciekawe, czy uda mi się wydobyć z tego dźwięk. Pieśń czajnika, mało ambitne.
Na przykład kolejny, kazoo.
O,
Jeszcze prostszy instrument.
Trochę jak fajka.
Dobrze, a więc nadszedł ten czas.
Faktycznie nawet jest melodia.
Brawo. Kolejny dęty instrument. To taki, powiedzmy, trąbka dla początkujących, śmiało.
No, dla początkujących, ale z wielkimi płucami. Nie zabrzmiało już nawet.
Etat w filharmonii za kilka tam, powiedzmy, dni.
Okej. Ale gdybym chciał zagrać na czymś bardziej ambitnym, no nie na kazoo czy okarynie, ale na przykład na takiej elektrycznej gitarze, no.
Na gitarze elektrycznej, tak.
Czyli dobrze trzymam? Dobrze, chyba tak.
Bardzo.
No, to już mam talent, już dobrze trzymam. Myślisz, że jestem w stanie?
Już to robisz.
Czyli no to już się podłączam i zaraz jakiś rytm.
Dokładnie.
Wow, nie. Błagam cię, nie! Nie rzucaj! Au, au, au! Błagam cię! Nie!
Ryszard jest światowej klasy specjalistą od stwarzania instrumentów właściwie z niczego.
Dobra, spotkałem jakieś potwory, ale troszkę niebezpieczne.
W tym przypadku mamy instrument naukowy, można powiedzieć, że to jest takie laboratorium dźwięku.
Ej!
Pytanie tylko, jak to działa?
Skąd ty to? Skąd ty to?
Szkła laboratoryjne.
Zaczął się palić. Dobra.
Jest to na tyle prosty instrument, że nie można ingerować w jego strukturę, docinając go, przekroczając.
Nagrywam. Au. Gdzie ty? Gdzie on zwiał?
Wystarczyło dolać wody. A skąd wiesz, gdzie ile nalać tej wody?
Błagam cię. Tu jest.
Najpierw eksperymentuję.
Jak cię mogłem nie zauważyć?
Jak już uzyskam odpowiedni dźwięk, zaznaczam go. Więc tu mamy kreskę, nazwę dźwięku, kreskę, ale to nie wystarczy. Aby uzyskać taki bardzo precyzyjny dźwięk, taki strojący, aby można było zagrać muzykę klasyczną i aby to nie bolało, aby uszy nie bolały, wtedy trzeba po prostu jeszcze takimi kropeczkami dolewać, odlewać, dolewać, więc to jest jeszcze trochę zabawy.
Oj. O. Ty tu jesteś?
Rozumiem, że ten niezwykły laboratoryjny instrument stroi się tak samo jak na przykład pianino, czyli potrzebne jest albo wprawne ucho, albo elektroniczny instrument, albo na przykład aplikacja w telefonie, która też jest całkiem nieźle przydatna.
O.
Często ucho słyszy lepiej niż urządzenie elektroniczne, ponieważ ono łapie alikwoty i nie słyszy często tego głównego dźwięku, który ja słyszę.
Wow.
Czyli alikwoty to są te dźwięki, które towarzyszą głównej harmonicznej, temu zasadniczemu dźwiękowi.
Jeszcze.
Alikwoty to wszystko to, co tworzy brzmienie instrumentu.
Czekajcie.
Dokładnie tak. Czyli wiemy już, jak to stroić. Im więcej wody, tym dźwięk jest niższy czy wyższy, kiedy wydaje go taki instrument, czy takie szkło. Dolewając wody, obniżamy dźwięk. To jest ciekawe i zaskakujące. Powiedziałeś, że można zagrać na tym muzykę klasyczną, ale rozumiem, że to jest instrument jak każdy i ze skalą chromatyczną można zagrać właściwie każdy rodzaj muzyki. Tutaj mamy skalę dwóch oktaw i dwóch oktaw chromatycznych, więc już można się pobawić dźwiękiem i zagrać coś klasycznego. Bardzo proszę, pokaż nam, jak to. Dziękuję.
Ja sobie na miksturach.
No niestety trzeba potrafić to zrobić tak, żeby nie wywrócić żadnej z tych zlewek. Za chwilę pokażę Wam, jak powstaje primus inter pares, pierwszy wśród równych instrument, za którym podąża cała orkiestra, czyli skrzypce, a potem wrócimy, żeby poznać kolejnych twoich wynalazków.
A więc kolej. To widziałem go? Tak. Czarny szkielet. Dobra. Najpierw trzeba jeszcze taki mieczyk.
Skrzypce to bardzo poważny instrument.
No chyba że jest to wersja dla dzieci. Takie skrzypce jak te, które mają główkę z głową papy Smerfa. Na boczkach korpusu rezonansowego mają wszystkie możliwe smerfy, które zamieszkiwały Smerfny las.
Wow. Cześć młody.
No a gdzieś z tyłu, na plecach, czyli na tej płycie spodniej, mają Gargamela i jego kota Klakiera. To są skrzypce, które pan własnoręcznie wykonał. Od jak dawna pan się zajmuje wykonywaniem i naprawą skrzypiec?
No cześć. Bij mnie, no bij.
Lutnictwem zajmuję się od ponad 40 lat.
Nie podoba mi się w idejach właśnie to, że mają to przycisk.
Długo, ale dorobek twórczy nie jest tak pokaźny, bo wykonałem około 40 instrumentów.
Nie.
Dlatego tylko, że zająłem się przywracaniem do życia starych, zniszczonych instrumentów i temu poświęciłem czas.
Tego nie. To nie.
To jest wyzwanie i to jest bardzo trudne zadanie, chociaż dziś zajmiemy się tym, jak powstają skrzypce. Oczywiście nie zdradzimy detali, bo każdy mistrz rezerwuje sobie taką sferę tajemniczości. Na pewno wiadomo, że wszystko zaczyna się od bloku drewna i to jest zaskakujące. Co to za drewno?
To akurat jest drewno świerkowe. Z tego wykonujemy płytę wierzchnią. Natomiast wykorzystujemy również drewno jaworowe. Wykonujemy płytę spodnią, boczki, główkę.
Czyli różne gatunki drewna, to już jest podpowiedź i jeden z sekretów lutników. No dobrze, mamy taki kawałek drewna, co robimy dalej?
Ten klin przecinamy na połowę, następnie sklejamy.
To jest klejona deska, naprawdę?
To jest sklejone z dwóch kawałków po środku.
Ledwo to widać, ale rzeczywiście tutaj jest ten moment, gdzie te dwa elementy są ze sobą sklejone.
A więc na dziś koniec.
Następnie rysujemy kontur płyty, wycinamy i przy pomocy dłut, hebelków pracujemy tak długo, aż uzyskamy piękne sklepienie.
Do zobaczenia i cześć.